Ponieważ młodzież w nich zwątpiła, postanowili przywrócić im wiarę w dorosłych. Urzędnicy, pedagodzy, wychowawcy, strażacy, policjanci, psychologowie, rodzice i prawnicy zjednoczyli siły dla młodych ludzi z powiatu dzierżoniowskiego. I tak ruszył pierwszy Festiwal Bezpieczeństwa.
Wszystko zaczęło się od debaty o bezpieczeństwie, kiedy wyczuliśmy my dorośli, że młodzież w nas wątpi, że nie wierzą, że jesteśmy w stanie otworzyć im nowe horyzonty, pokazać, co mogą robić, jak wypełnić czas wolny. I od tego wszystko się zaczęło. Zaczął się szereg działań, które doprowadziły w konsekwencji do Festiwalu Bezpieczeństwa i Profilaktyki w powiecie dzierżoniowskim. A dzisiejsza debata o konfliktach międzypokoleniowych, o trudnościach w komunikacji pomiędzy światem dorosłych a światem młodzieży jest tego prologiem.
O Jezu, nie mama, tamte już są stare w ogóle, no nie mam co na siebie włożyć. Chodzę do szkoły jak jakaś łajza.
Ty nie masz co na siebie włożyć. Zobacz, jak ja chodzę. Ty myślisz, że jak człowiek ma czterdzieści plus, to on już nie potrzebuje się ubrać, tylko ty masz swoje potrzeby, nie?
Mama, jakbyś chodziła do szkoły, to byś wiedziała, o co chodzi. Jezu, no o co ci chodzi? O tylko jedne spodnie. Szkoda ci pieniędzy na mnie?
Wiesz co? Jak ty w ogóle możesz myśleć o mnie w ten sposób, że mnie szkoda pieniędzy na ciebie? Gdyby mi było szkoda pieniędzy na ciebie, to ja bym sobie wreszcie kupiła to, na co od dawna już mam ochotę. Popatrz, jak ja wyglądam. No ale, no ale ty oczywiście mnie nie rozumiesz, jesteś wpatrzona tylko w czubek własnego nosa.
Czyli co, nie kupisz mi, tak?
Jak sobie zapracujesz, to sobie kupisz sama. Zobaczysz, jak to kosztuje.
Okazało się, że czasem zwątpienie jednej strony staje się wyzwaniem dla drugiej ku obopólnej korzyści. Dorośli skonsolidowali siły, uporządkowali swoje działania, uruchomili wyobraźnię i zaczęli działać niestandardowo.
Jeden z takich najbardziej znanych, myślę, przejawów, nie trzeba za dużo o tym pewnie mówić, to kwestia.
I tak doszło do pierwszej debaty między uczniami, rodzicami i nauczycielami.
Mam nadzieję, że ta dzisiejsza debata otworzy pole do dyskusji, do rozmowy, a przede wszystkim uzmysłowi i rodzicom, i nauczycielom, i pedagogom w szkole, że młodzież jest niezmiernie wartościowa i przekazuje nam różnego rodzaju komunikaty, ale przekazuje w języku swoim, w swoim sposobie komunikowania się, że bardziej się na nich otworzymy. Pokażemy im po prostu, że zależy nam na ich dobru. Pokazanie możliwości zadbania o swoje bezpieczeństwo, o, o podjęcie działań, które mają na celu takie zapobieganie niebezpieczeństwom, jakie mogą spotkać młodego człowieka, to jest główna idea Festiwalu Profilaktyki i Bezpieczeństwa.
Czy dorośli i młodzież mówią to samo, ale różnymi językami? Czy porozumienie między pokoleniami jest możliwe? Jakie są pola konfliktów między pokoleniami?
No i tych obszarów jest, <laughs> myślę, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o Te konflikty czy, czy, czy brak porozumienia między rodzicami a młodzieżą, a uczniami, no masa, masa rzeczy, które my, nauczyciele, gdzieś tam zaczynamy dostrzegać w takiej bieżącej pracy. No, kwestia powrotów do domu, kwestia nauki. Można wymieniać tutaj naprawdę w nieskończoność.
Jesteśmy rodzicami tutaj wszyscy nastolatków z różnych szkół i, i na pewno wszyscy maj, mamy problemy. Myślę, że to są nawet podobne problemy. Wszystkie, także myślę, że posłuchamy tutaj bardzo ciekawych rzeczy, bo, bo nieraz są rozwiązania i, i fajne pomysły na, na rozwiązywanie konfliktów, a nie zawsze mamy do tego jak dojście, żeby się dowiedzieć, jak, jak możemy fajnie rozwiązać konflikt ze swoim dzieckiem.
Powiatu dzierżoniowskiego i ich rodzice.
Do konfliktów dochodzi, no jak na przykład, nie wiem, coś nam nie pasuje, no i wtedy mm, no.
Wspierać w dyskusji będą ich nauczyciele i mam nadzieję zaproszeni goście,
Ale są szanse na dogadanie się na przykład z rodzicami?
No są właśnie.
zwłaszcza siedzący przy tym stoliku, których pozwolę sobie.
To na pewno są jakieś szanse. No to byśmy musieli robić to, co rodzicom pasuje, czyli to, co oni od nas wymagają, to my musielibyśmy to spełniać.
Witam pana Piotra Łyżwę, przewodniczącego Komisji Edukacji i Kultury Rady Powiatu Dzierżoniowskiego, który dzisiaj w charakterze rodzica i
No.
Nie, przynajmniej ja mam takie relacje z dorosłymi, gdzie po prostu zawsze się rozumiemy.
zarządzania kryzysowego starostwa powiatowego.
No jeżeli po prostu którejś ze stron coś nie pasuje, zawsze staram się iść na jakiś kompromis, żeby po prostu te nasze stosunki były jak najlepsze.
Pana Dariusza Furgałę, oficera, oficera.
Na pewno jest to jakiś punkt wyjścia. Zaczynamy rozmawiać z udziałem i młodzieży, i rodziców. A taka rozmowa to już jest zawsze coś, bo każda ze stron ma za-, możliwość zaprezentowania swojego zdania, swojego stanowiska, wysłuchania innych i to już wnosi bardzo dużo w ten dialog.
Profilaktyka H I V i AIDS, odpowiedzialność karna i profilaktyka przestępczości, profilaktyka uzależnień i trzeźwy tryb życia to tylko niektóre z tematów spotkań, w jakich mogą uczestniczyć młodzi ludzie i ich rodzice w ramach Festiwalu Bezpieczeństwa.
Możliwość spotkania się z ludźmi, którzy bezpośrednio doświadczyli głębokich przeżyć w swoim życiu, to też jest coś, co pozwoli jakby dotknąć pewnego problemu. I to jest chyba najważniejsze.
Na razie jesteśmy zainteresowani w ogóle tym programem, bo bardzo wygląda na ciekawy. Okazuje się, że to jest, oprócz tej debaty tutaj w programie jest jeszcze bardzo dużo ciekawych rzeczy, że to nawet do końca kwietnia będzie wszystko trwało. A także nawet z samej ciekawości, żeby zobaczyć, co to takiego.
Będą to terapie, powiedzmy, antyalkoholowe, będą to podejście do terapii uzależnieniowych wszelkiego rodzaju. Będzie to możliwość spotkania się z ludźmi, którzy wyszli z różnych nałogów. Będzie to możliwość zobaczenia, co się dzieje, jeżeli na przykład nieodpowiedzialnie prowadzi się pojazd, prawda, na drodze. Jakie mogą być tego konsekwencje. A więc różnego rodzaju nieodpowiednich kontaktów, powiedzmy, z grupami, z sektami, prawda, z grupami, z subkulturami, które mogą stanowić o niebezpieczeństwie.
Dla młodzieży będzie to obszar bezpiecznej zabawy, bezpiecznych powrotów do domu.
Organizatorzy Festiwalu Bezpieczeństwa są przekonani, że gdyby nie debaty nakierowane na słuchanie głosu młodzieży, nie udałoby się zdiagnozować i skatalogować potrzeb młodych ludzi i wpływać na ich bezpośrednie otoczenie. Festiwal Bezpieczeństwa potrwa w powiecie dzierżoniowskim do końca kwietnia.
czterdzieści pięć plus generalnie.